Cześć czarownice! W tym magicznym odcinku chciałabym poruszyć dosyć istotny temat, jakim są niebezpieczeństwa związane z magią. Zarówno te duchowe, o które zawsze pytacie, ale również te fizyczne, które mogą wyrządzić nam dużą krzywdę. Ten film jest szczególnie ważny dla tych, którzy dopiero zaczynają swoją przygodę z czarostwem i chcą być świadomi wszelkich konsekwencji. Zapraszam do oglądania.
Sing me a song of a lass that is gone. Say, could that lass be I?
Na wstępie powiem, że większość moich pomysłów na filmy bierze się z Waszych wiadomości i pytań, które mi zadajecie. Wiem, wiem, często Wam to mówię i dziękuję za każdą Waszą wiadomość czy komentarz. Wyróżniam dwa typy pytań. Te, które są zadane z ciekawości i chęci wtajemniczenia, dowiedzenia się czegoś nowego oraz te zadawane ze strachu. Największym zagrożeniem jest strach. Jeżeli boisz się praktyki magicznej, przeraża cię wizja wyjścia z ciała czy ewentualnego kontaktu z jakimś bytem duchowym, to moim zdaniem powinieneś zrezygnować z tej ścieżki i nie mam tu na myśli obaw, yy, które są przecież w każdym z nas. Mam na myśli strach, który manifestuje lęki i który później decyduje o naszych wyborach i prowadzi do nieodwracalnych zmian w psychice. Czemu mówię o strachu? Ponieważ ten doprowadza do między innymi braku pewności siebie i braku wiary w swoje czyny. W magii jest to bardzo niebezpieczne. Magia to indywidualne doświadczenie. Będę mówić oczywiście o tym, czym jest magia i jak działa w osobnym filmie, więc jeszcze się o niej nasłuchacie, także uprzedzam wszelkie komentarze. Często tylko my sami widzimy efekty rzucanych zaklęć czy rytuałów. Oczywiście możemy o tym mówić na prawo i lewo, ale dla innych ludzi mogą być to zbiegi okoliczności, a my musimy być pewni, że to, czego doświadczamy, jest prawdziwe. Większość z nas dorastała w przekonaniu, że dobro i zło są oddzielone grubą kreską, że są anioły, które są dobre i demony, które są złe, że nie ma w tym wszystkim miejsca na szarości. Kiedy zaczynamy interesować się magią, prawem przyciągania i rozwojem duchowym, to musimy zmienić nasze podejście do dobra i zła i uporządkować sobie to w głowie tak, żeby patrzeć na to neutralnie. Zdawać sobie sprawę z tego, że wszystko jest energią, do której w jakiś sposób możemy się dopasować.
Ale kiedy się boimy, nie jest to możliwe i cofamy się do tego myślenia o demonach, piekle i tego typu rzeczach. Trochę się rozgadałam o tym strachu, ale to jest naprawdę mega ważne. Naprawdę nie można się bać, ponieważ strach sprawia, że każde przeżycie traktujemy jak manifestację złych energii, a nie jak naukę lub coś dobrego. Przez strach przyciągamy do siebie negatywne energie. Wpadamy w paranoję i depresję. Obawiamy się, że wszyscy rzucają na nas klątwy, że zostaniemy opętani, że będą nas nawiedzać demony. Nie można się bać. Jeśli się boisz, podkreślam, boisz, a nie obawiasz, to magia nie jest dla ciebie. Może musisz jeszcze trochę się dowiedzieć, poczytać, pooglądać moich filmów, zanim zabierzesz się za praktykę. Niebezpieczeństwa kryją się również w rzeczach przyziemnych, o czym zwykle się nie mówi. Do magii wykorzystuje się wiele akcesoriów. Świece, zioła czy minerały. Niewłaściwe ich użycie może doprowadzić do poważnych chorób, wypadków i zrażenia się do praktykowania magii. Używanie świec i kadzideł wymaga szczególnej uwagi. Konsekwencje wynikające z niedopatrzeń mogą być katastrofalne. Nie bez powodu przy każdej świecy, którą możecie kupić w mojej apteczce czarownicy, macie rozpisaną instrukcję palenia. Wszystkie kadzidła, zioła używane do rytuałów powinny być spalane w żaroodpornych naczyniach ustawianych na stabilnej powierzchni. Nieprzystosowane do wysokich temperatur naczynia mogą pękać i parzyć. Nie powinniśmy rozpalać ognia w pobliżu łatwopalnych przedmiotów. Podczas pracy z ogniem trzeba uważać na włosy i ubrania, aby przypadkiem ich nie podpalić. Mnie niejednokrotnie zdarzyło się nadpalić końcówki włosów lub oparzyć w rękę, kiedy sięgałam po coś, co było za świecą. Bardzo ważne jest, żeby zwierzęta domowe i dzieci miały ograniczony dostęp do miejsc, w których praktykujemy magię. Mogą one przewrócić świecę, kadzidło, a co za tym idzie? Rozproszyć ogień. Musimy cały czas nadzorować palące się świece czy kadzidła. Jeżeli odprawiamy rytuał, w którym świeca musi dopalić się do końca, no to niestety musimy to nadzorować. Pamiętaj, żeby wszystko gasić po rytuale. Nie zostawiać dopalającego się kadzidła czy palących się świec. Brak uważności w pracy z ogniem może doprowadzić do pożaru. Niebezpieczeństwo kryje się również w używaniu ziół. Nawet tak popularne zioło jak rumianek może być niebezpieczne dla naszego zdrowia. Jeżeli w swojej praktyce magicznej spożywasz zioła na przykład w formie naparów, dodajesz do ciasta różnych olejów, które potem chcesz stosować na skórę, to upewnij się, że nie jesteś uczulony lub nie masz dolegliwości, które mogą wejść w interakcję z ziołami. Niektóre zioła mogą zakłócać działanie przyjmowanych leków, szczególnie tych, które rozrzedzają krew, działają przeciwdepresyjnie lub antykoncepcyjnie. Niektóre zioła mogą szkodzić kobietom w ciąży i tym, które karmią piersią. Z innych ziół mogą uwalniać się toksyczne substancje. Każda roślina wpływa na nasz organizm. Na przykład cynamon może powodować oparzenia skóry. Rumianek, kora wierzby, aloes i wrotycz rozrzedzają krew i powodują reakcje alergiczne. Zioła mają również wpływ na zwierzęta. Często są dla nich trujące. Dlatego tak ważne jest ograniczenie im dostępu do miejsc, w których praktykujemy magię. Pamiętaj, aby dobrze przygotować się do ich użytkowania. Mówiłam o ziołach, a więc teraz powiem o olejach, które często wykorzystujemy w magii. Używamy albo olejków eterycznych, albo olejów rytualnych. Oczywiście każdy produkt ma jasną instrukcję obsługi. Olejów rytualnych nie powinno się używać na skórę. Niezależnie czy jest to olej z mojej apteczki czarownicy, czy jakiś inny. Oleje rytualne mają w sobie sproszkowane minerały, zioła i esencje, które mogą, ale nie muszą, powodować reakcji alergicznych. Olejów rytualnych pod żadnym pozorem nie można spożywać. Tak samo jest z olejkami eterycznymi. Spożycie olejku może powodować uszkodzenie wątroby i narządów trawiennych, rewolucje żołądkowe, a nawet zawał serca. To nie są żarty. Jeżeli produkt nie jest przeznaczony do użytku wewnętrznego i na skórę, to go nie jemy ani się nim nie smarujemy. Jeżeli chcemy stworzyć coś z dodatkiem olejku eterycznego, należy rozcieńczać go w odpowiednich proporcjach. Nawet kilka kropel olejku dodanego do kąpieli może powodować oparzenie. Ja na przykład muszę uważać na olejki z cytrusów, ponieważ mam po nich reakcje alergiczne. Ostatnim niebezpieczeństwem związanym z magią są kryształy. Mówię o tym, ponieważ od jakiegoś czasu bardzo na topie są eliksiry z dodatkiem kryształów, które pijemy. Na mojej facebookowej grupie Paranormalia, na którą serdecznie Was zapraszam, pewna osoba umieściła post ze zdjęciem herbaty, do której wrzuciła ametyst. I ten ametyst się w herbacie rozpuścił. Oczywiście minerał ten okazał się podróbką. Jednak nawet gdy używamy prawdziwych minerałów, dodajemy je do kąpieli i do wody, którą pijemy, to musimy wiedzieć, które minerały są dla nas bezpieczne. Wiele kryształów rozpuszcza się w wodzie i wydziela toksyczne substancje. Warto wiedzieć, których kryształów nie powinno się oczyszczać w wodzie których nie powinno się dodawać do eliksirów przeznaczonych do spożycia. Wiele minerałów zawiera chociażby aluminium, na przykład czarny turmalin, jadeit, kamień księżycowy i różne rodzaje kwarcu. Minerały, które rozpuszczają się w wodzie, to na przykład labradoryt i selenit. Uff, ale się nagadałam. Ale jest to ważne gadanie. Musicie doskonale rozumieć, z czym wiąże się magia i jakie skrywa niebezpieczeństwa. Mam nadzieję, że za bardzo Was nie nastraszyłam. Nie taki był mój cel. Chcę po prostu, żeby każdy z Was był w pełni świadomy i ostrożny. Napiszcie proszę w komentarzu Wasze doświadczenia z magicznym B H P. Zapraszam Was bardzo, bardzo na mój Instagram. Codziennie na story udostępniam zaklęcie i rytuał oraz magiczne informacje na każdy dzień, a wszystko to możecie wykorzystać w swojej magicznej codzienności. Jeżeli film się Wam podobał, zostawcie kciuka w górę i zasubskrybujcie kanał. Do zobaczenia w kolejnym magicznym filmie.